Zabiłeś Foltesta?
Nie.
Nie.
A wiesz, kto zabił?
Leto. Powiem mu.
Wiedźmin. Leto.
Znasz go?
Nie.
Nie.
Mówiono mi, że straciłeś pamięć. Skąd możesz wiedzieć?
Mówię, co wiem. Chciałeś, panie, konkretnej rozmowy.
De Tancarville twierdzi, że ten Leto jest gdzieś w okolicy, to prawda?
Tak.
Czego tu szuka? Chce mojej głowy?
Ukrywa się przed Iorwethem i jego Scoia'tael. Nie wiem, co planuje.
Zamierzasz go dopaść?
Tak, panie.
Ostatnie pytanie. Wiesz, kto zlecił zabójstwa Foltesta i Demawenda? Kto stoi za królobójcami?
Nie, ale dowiem się, jak znajdę Leto.
Szpiedzy potwierdzają twoje słowa. Wierzę ci. A teraz druga sprawa. Mgła, upiory i całe to magiczne gówno blokujące moją wyprawę wojenną. Czarownicy jak zwykle okazali się bezużyteczni. Bełkoczą coś o wyższej magii, klątwach odroczonych i innych bzdetach, ale nic z tego nie wynika. Sprawę trzeba załatwić mieczem. Wiedźmińskim mieczem. Co ty na to?
Spróbuję.
Spróbuję.
Doskonale. Zdejmij klątwę, a król Henselt okaże się łaskawy. Nawet jak nie złapiesz tego Leto, osobiście pomogę ci się oczyścić z zarzutów. Detmold jest do twojej dyspozycji. Udzieli ci wszelkich informacji. Od teraz możesz się swobodnie poruszać po obozie i okolicy. A teraz zostaw mnie samego.
Co aktywowało klątwę?
Klątwa została rzucona trzy lata temu. Czy przez ten czas wydarzyło się coś, co wskazywałoby na jej działanie?
Jakie to ma znaczenie?
Królu, nie mówimy o bazarowej wróżbie, ani o zaklęciu rzuconym przez początkującego magika. Ta klątwa wywołała zaćmienie słońca i przyzwała dziesiątki duchów. Mamy do czynienia ze skomplikowanym, wielostopniowym zaklęciem. Żeby je rzucić, trzeba mieć nie lada wiedzę i umiejętności. Zdjęcie takiego czaru jest jeszcze trudniejsze. Jeśli mam się tego podjąć, oczekuję współpracy.
Ech, niech będzie.
Co aktywowało klątwę?
Klątwa została rzucona trzy lata temu.
Mój syn zginął na polowaniu.
Towarzyszyły temu jakieś dziwne, nienaturalne zjawiska?
Wściekły Odyniec rozszarpał mu tętnicę udową. Byłem przy tym. To był zwykły wypadek.
Klątwa uaktywniła się dopiero teraz. Muszę wiedzieć dlaczego.
W czasie negocjacji doszło do walki. Zabiłem kapłana Krewę. Może to...
Możliwe.
Panie, wiesz, kto rzucił klątwę?
Gdy przedzieraliśmy się przez mgłę, krzyczałeś, że to klątwa Glevissig.
Sabriny Glevissig, czarodziejki, mojej niegdysiejszej doradczyni. Kazałem ją przybić do koła odwozu i spalić. Umierając, przekleła mnie i mój ród. To było kilka lat temu.
Za co skazałeś Sabrinę?
Za co skazałeś Sabrinę, królu?
Rok po pokoju cintryjskim walczyłem z Demawendem o Dolną Marchię. Generał Vandergrift dowodził częścią moich wojsk. Przeprawił się przez Pontar i przyjął bitwę na tym polu. Trwała do późnych godzin wieczornych. W końcu Sabrina Glevissig postanowiła wziąć sprawę w swoje ręce. Na pole bitwy spadły płonące kule. Ponad trzy tysiące ludzi zmieniło się w spalone mięso. Ogień trawił wszystkich walczących. Rycerze piekli się w pancerzach. Zmieniali w skowyczące z bólu zwierzęta. Wojna to zajęcie dla ludzi honoru. Gdy biorą się za nią tacy jak Glevissig, zmienia się w piekło.
Ehm... Dlaczego Sabrina zaatakowała swoich?
Co popchnęło Sabrinę do ataku na własne wojska? Miała jakiś powód?
Nic mi o tym nie wiadomo. Była moim doradcą, członkinią Rady Czarodziejów. Przez lata tolerowałem jej wybryki.
Była lojalna?
Tylko wobec siebie samej.
Nie każda czarodziejka. Jak dokładnie brzmiała klątwa Sabriny?
Pamiętasz, królu, jak brzmiała klątwa? Co dokładnie powiedziała Sabrina?
Wszystko, co wówczas przepowiedziała, w jakimś sensie się sprawdziło. Gwiazda zdobna w krwawy warkocz przecięła nieboskłon. Kwadratowe monety z morskich głębin mamią serca głupców.
Monety?
Tak. Detmold znalazł kilka u żołnierzy podejrzanych o zdradę.
Do zobaczenia, Waszej Wysokości. Mamy kolejny poziom! Ha?
Zapraszam do siebie, Wiedźminie.
Czego chcesz, Detmold?
Dziwoląg.
Słucham?
W dupę se wsadź grzeczności. Cześć, Trepie.
Hmm, cześć, Trepie. Czego chcesz?
Nawet nie wiesz, jak bardzo się raduję na myśl o naszej współpracy.
Fakt, nie wiem.
Zobaczysz, Geralt, nadchodzą lepsze czasy. Nie przeszkadza ci, że zwracam się do ciebie po imieniu?
Nie.
Wspaniale. Czuję, że się zaprzyjaźnimy.
Pożyjemy, zobaczymy.
Pożyjemy, zobaczymy.
Uściśnij mi dłoń, Geralt. Na dobry początek. Nie bój się, nie mam zatrutej igły ukrytej w rękawie.
Nie szukam przyjaciół.
Nie szukam przyjaciół, Detmold. Bierzmy się do roboty.
Dobrze, w końcu to ty jesteś bohaterem. Jak mogę ci pomóc, Biały Wilku?
Zauważyłeś, że nie wszystkie duchy były agresywne?
Zauważyłeś, że nie wszystkie duchy były agresywne?
Mhm, większość znikała, gdy się zbliżaliśmy.
Myślę, że moc klątwy korumpuje duchy poległych w bitwie i zmienia w draugiry.
Draugiry? To jakaś wiedźmińska nazwa upiorów?
Demonów. Draugiry to demony wojny. Powstają na polach szczególnie krwawych i zajadłych bitew. To skondensowana żądza mordu i nienawiści.
Mniejsza z tym. Wiesz, jak się pozbyć tych draugirów?
Zazwyczaj wystarczy srebrny miecz, ale póki klątwa działa, będą się pojawiać nowe.
Hmm.
To duchy żołnierzy są kluczem. Gdyby udało się odwrócić bieg bitwy.
No to do dzieła. Bierz miecz i odwracaj.
Będę potrzebował symboli wojny należących do żołnierzy poległych w bitwie. Nienawiść, śmierć, odwaga i wiara. Wszystkie artefakty muszą być aktywne magicznie i związane z poległymi w bitwie, inaczej nie zwabię duchów.
Nie mam pojęcia, skąd je wziąć. Poza tym nie znam się na symbolice wojennej.
Sam to zrobię. Dla ciebie mam inne zadanie.
Masz już do czynienia z klątwami?
Miałeś już do czynienia z klątwami?
Kilka nawet rzuciłem. Komuś wyrosły ośle uszy, komuś spłonął dom. No takie tam niedzielne przekleństwa.
Ech, zaraza. A zdejmowałeś klątwy? Odczyniałeś uroki?
Nie miałem okazji, ale teorię mam opanowaną. W Akademii Magicznej byłem prymusem.
O takich klątwach raczej nie uczą w Ban Ard.
Przekleństwo Glevissig to klątwa krwi czwartego stopnia. Nazywana również klątwą arcymistrzyni. Myląca nazwa. Rzucali ją mniej lub bardziej szaleni magowie lub kapłani, niekoniecznie kobiety.
Widzę, że odrabiałeś prace domowe.
Jak działa klątwa krwi?
Wyjaśnij działanie klątwy krwi.
Normalna klątwa krwi to banał. Upuszczasz sobie trochę krwi, najlepiej o północy, zapalasz kilka świec.
Sabrina miała cały stos. Pytam o klątwę Glevissig.
Dlaczego sam nie przeczytasz? Mam całą potrzebną literaturę. W zasadzie mógłbyś ograniczyć się do wielkiej encyklopedii klątw, uroków i wróżb oraz do opracowania Tissaia de Vries i Margarity Laux-Antille, mistrzowie magii o klątwach, dzieła wybrane.
Przeczytam.
Opasłe tomisko.
Jesteś pewny, że rzuciła ją Sabrina?
Jesteś pewien, że to Sabrina rzuciła klątwę?
Absolutnie. Istnieje sześć potwierdzonych przypadków rzucenia klątwy tego rodzaju.
A potwierdzone przypadki zdjęcia takiej klątwy?
Jeden. Dokonał tego zespół czarodziejów pod przewodnictwem arcymistrzyni Franceski Findabair. Stąd druga nazwa klątwy. W jego skład wchodziła między innymi Sabrina Glevissig.
Jaki ten świat mały.